O, teraz prezes Wiktor może włączyć. Proszę bardzo.
Dobrze. Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, powiedziane to już było dużo. Ja tutaj mówię nie jako prezes, ale również mówię jako rolnik, producent właśnie mleka, bo to też jest akurat ważne. Trochę mam niesmak tej akurat to komisji, bo zaczynamy sobie, że tak powiem, kłócić się między sobą, jakieś dyskusje takie między producentami, orga-, organizacjami jeszcze, jeszcze bardziej, a spotkaliśmy się zupełnie w innym celu, mówić o, o przyczynach, ewentualnie jak temu i zaradzić. I można dwie rzeczy. Na pewno ważne jest mieć wizję i perspektywę, jak ma być, ale z drugiej strony nie pogodzę się z tym, że możemy to, co dzisiaj, możemy minąć. Bo to jest tak samo ważne, bo wiemy dobrze, że liczba i gospodarstw produkujących mleko, zwłaszcza dzisiaj tych mniejszych, ale tych mniejszych to już się mówi dwadzieścia trzydzieści krów schodzą. To już nie są te, te, te gospodarstwa, które miały dwie czy trzy krowy, czy pięć. I to drastycznie spada. Liczba krów też spada. Dwa miliony tam mamy już tych krów. Wydajność wzrosła i dlatego mamy tyle mleka, ile mamy, że ten wzrostowy trend jest, ale on się kiedyś skończy, on się już kończy. Do, dochodzimy do, do ściany takiej, że wzrostem produkcji mleka od sztuki krowy się już za, za daleko nie dojdzie. Zwłaszcza, że mamy przed sobą Zielony Ład, zrównoważone rolnictwo. To też jest, będzie odchodzenie od na siłę ciągnięcie wydajności bardzo właśnie dużej. Więc mając pod uwagę dzisiaj, biorąc tak, że jako rolnik powiem, że producent, że spadek ceny mleka poniżej dwóch złotych jest, jest nie do przy, przyjęcia dzisiaj przy, przy tych kosztach. Zabójstwo. Dwa złote mogę przetrwać jeszcze, ale to nie znaczy, że mam zysk, tylko mogę pójść na prze, przetrwanie. Ale też nie mogę tego mówić, że każdy ma tak, bo jeżeli ktoś dzisiaj pobudował rok temu oborę nową, ma obciążenia kredytowe, rośnie mu kredyt, to dla niego dwa złote też będzie mało. Więc tutaj polityka państwa musi pójść. Pierwsza sprawa, dlaczego myśmy byli konkurencyjni i ten, temu, dzięki temu, żeśmy weszli do Unii, możemy mu różne rzeczy mówić, ale mleczarstwo wygrało na tym. Bo osiemdziesiąt procent eksportu to są kraje Unii Europejskiej. Gdyby nie to, gdybyśmy byli zamknięci, albo to nie, nie poszedłby taka, żeby nasza jakość produktów mleczarskich, to jest zasługa zakładów, rolników, że można było być konkurencyjnym i jesteśmy. Bo to jest nasza wspólna praca.
Zakłady mleczarskie, spółdzielnie są mimo wszystko, jako producent mleka, członek spółdzielni w Sierpcu, są naszymi zakładami. My nie wszyscy to rozumiemy, ale to jest wina moja też jako szefa izby. Nie kształcimy ludzi o swojej, o swojej, że tak powiem, udziale w tym, w tym całym rynku. Ale to jest, i nie robi tego O D R, i nie robią wszyscy inni. Przez te dwadzieścia lat żeśmy tego nie nauczyli, że to jest wspólna nasza własność. I czasami było tak, i to w zakładach czasami różnych, było tak, że dominacja zarządu i kupieniu tych członków rad paru przekłada się na całą, że tak powiem, opinię o funkcjonowaniu niektórych i mleczarni zdrowych. Moja mleczarnia jest zdrowa. Nie wiem jak inne, bo nie znam i o innych się wypowiadać nie chcę. Jest, jest udział, jest udział członków rady, decydujemy, wy, wy, wybierani na zebraniach dostawców, jest pełna demokracja i, i uważam, że nie ma, jest od, zarząd jest jak gdyby menadżerem rady. I tak ma być. I to zależało od tych ludzi, jacy oni byli. Ale od tej rady też, dużo. Czy, czy, czy postawili, że, że idą na rozwój, czy to, żeby, żeby przeżyć i zjeść własny ogon. Bo tak często i bywało. Też byłem kiedyś w mleczarni, ale to w dziewięćdziesiątych latach jedna z pierwszych padła, yy, którą, to, która padła, ale to były dziewięćdziesiąte lata. Dzisiaj, jeżeli musimy zrobić jedną rzecz, żeby nie dopuścić do tych spadków w polityce państwa, to o to, o czym była mowa, że trzeba wywierać presję i znaleźć wspólny front w Unii Europejskiej, nie podlega dyskusji żadnej. Trzeba o tym roz, rozmawiać.
Dziękuję.
Dzi- dzisiaj do nas dochodzi, ja nie wierzę w to, że nam się po, po, poprawi, jak się skończy wojna na Ukrainie w, w mleczarstwie, bo raczej mleczarnie mogą zostać, co niektóre za, zakłady duże, ale nie wiem, czy będą przerabiały mleko nasze. To...
Bardzo dziękuję już.
Proszę?
Już dziękuję.
Ja będę kończył.
To proszę.
Ja będę kończył, spokojnie. I trzeba, pierwsza sprawa, o te sprawy unijne walczyć, bo, bo, bo tam zapadają to, to decyzje. Na ceny światowe nie mamy wpływu, ale mamy wpływ na koszty. Mleczarstwo powinno być uznane jako wyjątkowe, że tak powiem, w tym całym łańcuchu żywnościowym, bo tego się nie odbudowuje w pięć minut i produkcję się wytwarza przez wiele, wiele lat, żeby ją stworzyć. I w gospodarstwie.
Bardzo,
I kończę. I powinno się obniżać koszty funkcjonowania mleczarni jako wrażliwych bardzo, czyli obniżać koszty energii, zaopatrzenia w gaz i różnych innych rzeczy, żeby mleczarnie mogły zjeżdżać z kosztów. Jeżeli tego nie zrobimy, to możemy tą konkurencję przegrać i zostanie dziesięć dwadzieścia tysięcy ferm mlecznych i parę za, za zakładów przetwarzających mleko. Dziękuję bardzo.
bardzo dziękuję. Ja tylko taki przykład, jeżeli chodzi o wpływ na cenę. Właśnie znów hiszpański, bo jesteśmy świeżo po tej wyjeździe delegacji do Hiszpanii. Tam jak cena mleka spadała bardzo mocno, to rolnicy spółdzielczy, bo właściciele spółdzielni podjęli decyzję jedną: obniżyć pogłowie krów o dwadzieścia procent i cena mleka od razu wzrosła. Ja nie mówię tego, żeby to my musimy w Polsce stosować, tylko jeden z metod, które właśnie Hiszpania, gdzie w Hiszpanii to zadziałało. Bardzo proszę pana.